Alicja Resich-Modlińska jest córką Zbigniewa Resicha, profesora prawa. Sama mogła wykładać angielski, a została dziennikarką. Początkowo w radiowej Trójce, potem w Telewizji Polskiej, gdzie między innymi prowadziła pierwszy talk show Wieczór z Alicją.
Alu, próbuję ustalić, co było najpierw. Czy najpierw pisałaś, mówiłaś, czy uczyłaś? Pisałaś w szpilkach, mówiłaś w Trójce, czy uczyłaś angielskiego u metodystów? Bo nie mogę tego ustalić.
Najpierw uczyłam angielskiego u metodystów.
To jest najlepsza szkoła angielskiego, jaką znam.
Tak, no tam musiałam zresztą zdać egzamin. Tam się nie zostawało tak sobie nauczycielem.
No właśnie.
Zdałam egzamin u dyrektora Kuczmy, nie zapomnę tego, i przez dwa lata, studiując nadal
Amerykanistykę,
amerykanistykę, tak już na tym etapie literatury amerykańską, a szczególnie poezję Emily Dickinson, z której to pisałam pracę magisterską, i uczyłam właśnie studentów pierwszych lat, bo oczywiście nie, nie daliby mi od razu tych wyższych lat. Tam w pokoju nauczycielskim u metodystów był podział na tych zasłużonych nauczycieli i mniej. I w tym pokoju mówiło się tylko po angielsku. I tam panowała wyrafinowana angielszczyzna, ta powolna, taka bardziej arystokratyczna.
ale taki bardziej British English,
No, very British. Ja potrafię bardzo po angielsku, bo w ogóle ten angielski, angielski, czyli ten powolny, gdzie zamiast na przykład liquor, to się mówi liquor. I to liquor trwa bardzo długo. <laughs> Albo na przykład nie powie taka dobra Brytyjka literature, tylko powie literature.
to znaczy literatura.
<laughs> Tak. A co, nie zorientowałeś się?
<laughs> No, właśnie się zorientowałem. A królowa?
Literature to jest literature.
Królowa jakby powiedziała?
No wiesz co, podejrzewam, że byłaby bliżej tego drugiego, ale może nie aż tak przesadzonego, jak ja słyszałam w wykonaniu zresztą pewnej lady. Później, jak już byłam lektorem na uniwersytecie, na różnych wydziałach informatyki, psychologii, matematyki, dziennikarstwa, to informatycy dali mi przydomek B B C.
Czyli jesteś Alicja B B C Resich-Modlińska.
Czyli tak, tak.
Wtedy jeszcze Resich pewnie.
Faktycznie masz rację, najpierw byłam Resich, samo Resich.
I to było też bardzo dobre nazwisko w Warszawie, profesorskie.
Tak, tylko że wszyscy mówili Resich. <laughs> A jest Resich po prostu.
Pomagało ci nazwisko z ojca profesora?
Czy przeszkadzało?
No nie, nie, raczej, raczej jednak pomagało, bo, bo to jednak taka postać na uniwersytecie szczególnie kultowa do dziś.
Jak to jest?
Do dziś mi pomaga, jak pójdę do jakiegokolwiek nawet notariusza, jakieś proste sprawy, to zaczyna się upajać, że pamięta, że był dwa razy na zajęciach u profesora i co to za człowiek. Miał fantastyczną charyzmę, wielką wiedzę, był piękny. Zawsze, w każdym wieku był piękny. No, mm, naprawdę. <laughs> Nie dziwię się, że pamiętają. Natomiast ci z pionu sądowniczego, że tak powiem, prawnicy, to z kolei nie mogą się nazachwycać jego zeszytami sędziowskimi, gdzie spisywał swoje sprawy. I tu podobno też miał bardzo duże osiągnięcia.
A ty jako córka, co byś dodała do tych ich wspomnień?
No nie chcę, wiesz, tak mdło wypaść, że, że pamiętam tylko dobre, ale ja naprawdę w przypadku taty pamiętam tylko to, co najlepsze. Jest to bardzo słoneczne wspomnienie mojego życia. Osoba, która dała mi dużo pewności siebie. Podczas gdy mama, pomimo że chciała bardzo dobrze, <laughs> tę pewność we mnie tłukła regularnie. Więc gdyby nie mój tata, to nie wiem w ogóle, gdzie bym była. Także raz, że byłam z niego niesłychanie dumna, bo był wybitny i genialny i wielki sportowiec, wielki koszykarz polski i szczypiornista w drużynie narodowej. Zbliżali się ku olimpiadzie, ale już wybuchła druga wojna światowa. Potem wielki sędzia, najmłodszy doktorant Uniwersytetu Jagiellońskiego, a równie dobrze mógł studiować i chemię, i fizykę, i cokolwiek. Przy okazji skończył szkołę muzyczną w klasie fortepianu, mógł koncertować, ale jednak <laughs> tak, tak miało.
Jak mój ojciec. To tamto pokolenie tak miało może, nie?
No stąd na przykład takie mam ciepłe stosunki z Elżbietą Penderecką, bo jej ojciec z moim ojcem i tam razem, wiesz, o muzyce i muzykowali i tak dalej. I to są takie, takie postaci. No a przy tym był bardzo dobrym człowiekiem, który po prostu niesamowicie pomagał ludziom. Pamiętam, jak się przejmował każdym, każdą woźną, każdą ciotunką, która przyszła i prosiła o coś. Taki, no, piękny człowiek.
A skoro tak wzruszająco i dobrze mówisz o mężczyznach ci bliskich, to powiedz, jak zachowałaś pamięci Anatola Potemkowskiego?
<laughs> No, zachowałam wspaniale, bo to taki przedstawiciel tej dawnej, dobrej inteligencji. Wygląd polskiego cudownego inteligenta, piękna głowa. Takich postaci już jest, no jest coraz mniej, szczerze mówiąc. Jak widzę takiego starszego pana, który jest szczupły, wysoki i ma piękną czaszkę, <laughs> to ja to widzę, a chciałabym, żeby wszyscy tak wyglądali.
Ty tak sprawdzasz czaszki?
Tak, tak, ja mam słabość do czaszek. <laughs> Mój tata miał piękną głowę.
I zrobiłam wszystko, żeby moje dzieci miały ładne, okrągłe głowy. Mam słabość do głów.
A jak to się stało, że właśnie Potemkowski,
Takie słowiańskie mniej mi odpowiadają.
yy, Potemkowski stał się no, twoim guru, który cię wprowadzał do szpilek, do tygodnika satyrycznego Szpilki?
Ja bardzo lubiłam czytać Szpilki, to była moja podstawowa lektura w liceum i tam się zachwycałam przede wszystkim właśnie Potemkowskim i jego krótkimi felietonami o baronowej Sołowiejczyk. Niesłychanie mi odpowiadał ten humor i szczególnie ta liczba mnoga, że my się spotkaliśmy, my byliśmy. To wszystko takie przedwojenne, ale też z tym takim smuteczkiem socjalistycznym, także piękne to było. Gdzieś w tej samej kategorii, co starsi panowie dwaj, prawda?
Mhm, mhm.
To te, te same klimaty, ale tu tutaj szybkość, skrót myślowy, zawsze byłam nim zachwycona, więc jak przeczytałam, że był um, ogłoszony konkurs na, na młode talenty, no to się zgłosiłam, napisałam trzy rzeczy i pewnego pięknego dnia pan Anatol zadzwonił do mnie i powiedział, że wygrałam konkurs. <laughs> To oczywiście bliska omdlenia. Zdałam sobie sprawę, że nie wiem, jak on wygląda i umówiliśmy się na spotkanie w kawiarni, a on powiedział, że znakiem rozpoznawczym będzie to, że będzie, będzie miał różę w ustach. <laughs> Miał.
I miał?
<laughs> Przez chwilę na szczęście. <laughs> Miał.
No a jak oni ci wszyscy inni przyjęli ciebie?
<laughs> No więc tam przeciętna wieku była mniej więcej sześćdziesiąt siedemdziesiąt, <laughs> więc wyobraź sobie, nagle tu wchodzi taka dwudziestokilkoletnia młoda pani, jeszcze wybrałam taką radosną suknię, taki powiew wiosny w takim lekko ciemnawym pokoju, gdzie już było napalone i pomimo, że była jedy papierosami, <laughs> tak, to mi trzeba przypominać, bo teraz nikt nie pali, a wtedy wszyscy palili, więc taki dym w powietrzu i e, większość moim zdaniem już była po takiej małej lufeczce w takiej kawiarence na dolu, na dole, więc rumieńczyki i takie lekko przytłumione <laughs> spojrzenia.
Papierosami.
Bardzo się dziwnie czułam, inaczej trochę sobie to wyobrażałam, więc speszona siadłam gdzieś w kącie. I to ciekawe, że po tylu latach mojej znajomości z Marysią Czubaszek, bo tam się poznałyśmy i bardzo zaprzyjaźniłyśmy, jeśli to jest w ogóle z Marysią możliwe, w przypadku kobiety, <laughs> to chyba jestem jedyną, która ma ten zaszczyt, to ona mi całkiem niedawno powiedziała, że jak ja tam przyszłam na to kolegium, to wszyscy uważali, że ja jestem narzeczoną Potemkowskiego.
O, I w związku z tym miałaś fory, czy odwrotnie?
Tak, tak. Nie, no odwrotnie, odwrotnie w tym sensie i wiesz, jakie to bolesne, że nie dlatego, że wygrałam konkurs, tylko dlatego, że ja się mu podobam. Bo to oczywiście elegancko powiedziała, ale co oni tam sobie mówili, to ja nie wiem.
No tak, tak.
I popatrz, i nawet w tym środowisku ta straszna jakaś opinia za kobietami, że niestety bez faceta nic nie pomogą sobie same w życiu, to, to jest... I tam też to było. No, przeżyłam to, muszę powiedzieć.
A powiedz, co zdecydowało, co zdecydowało o tym, że tak świetnie ułożyła ci się współpraca z Wojciechem Mannem i że stał się twoim radiowym partnerem, a właściwie ty jego radiową partnerką, czy kształt jego czaszki?
Po czasie. <laughs> Kształt, kształt, gdyby schudł pięćdziesiąt kilo, to kształt miałby chyba prawidłowy. No ale ja jego w ogóle nie rozpatruję w kategoriach fizyczności, bo on odbiega od czegokolwiek, co sobie założymy. <laughs> Ale jak wiesz, no ma szarm. Wojtek ma szarm, ma inteligencję, ma też właśnie te cechy przedwojennego inteligenta, to znaczy ugruntowaną erudycję.
Mhm.
A na dodatek jeszcze mnie dobijał tym, że zawsze lepiej dobierał i szybciej synonimy po angielsku.
Mhm.
Nieprawdopodobna umiejętność. Nigdy się nie mylił w spellingu. Także no w ogóle ma taki umysł.
Czyli no, was oboje łączy angielski, bo jesteście specami w tej dziedzinie.
No tak, bo to mój kolega starszy, trudno było go nie podziwiać, jak stawał przed budynkiem anglistyki, zawsze otoczony wianuszkiem zapatrzonych w niego kolegów.
No i jak to było, że on ciebie znalazł i poprosił o współpracę?
Nie, on mnie nie znalazł, to akurat całkowity przypadek. Umówiłam się z Wojtkiem Pijanowskim w Kaprysie słynnym, ponieważ był tak zwany w kawiarni telewizyjnej Kaprys.
W Kaprysie czy w kawiarni telewizyjnej?
Umówiłam się z Wojtkiem Pijanowskim, który trochę mi pomagał w, w takim trudnym okresie po, postweryfikacyjnym, kiedy mnie zweryfikowano właściwie negatywnie i chodziłam w rozpaczy, nie wiedziałam, co zrobić, a jeszcze chciałam się...
Mówisz o weryfikacji stanu wojennego?
Tak, po stanie wojennym, tak. Tak trafiłam na Pijanowskiego i on y, bardzo ulitował się <laughs> nad moim losem y, i powiedział, że mogę mu robić testy na inteligencję do tych nieskończonej ilości teleturniejów. No i ja się wzięłam i zrobiłam mu taki językowy test, który też tam w ramach studiów stosowałam. I to mu się spodobało i przez pewien czas te językowe takie rebuso, trochę na inteligencję, na kończenie zdań, te testy funkcjonowały przy jego naborze tych telewizyjnych kontestantów.
Mhm. I tam się natknął na ciebie Wojciech, bo przecież chyba nie startował do turnieju u Pijanowskiego.
I tam, i tam dość długo trwałam.
<laughs> Nie, nie. I tam dość długo trwałam, to, towarzyszyłam mu w tych nagraniach, w montażach i pewnego dnia poszliśmy do Kaprysu. No i Wojtek Pijanowski mówi, a to jest Wojciech Mann. A ja mówię, a to ja go znam, bo studiowaliśmy razem. No i siedliśmy i zaczęła się rozmowa. I gdzieś tak już od pierwszego czy drugiego zdania ja wyczułam, że z nim trzeba żartować. I tak zaczęliśmy sobie żartować. I był totalny pure nonsense. I wydaje mi się, że to się jakoś spodobało jemu.
Czyli zwykła chemia po prostu.
Chemia, chemia.
A jak to się stało, że jako pierwsza osoba w Polsce możesz powiedzieć o sobie, że miałaś swój talk show w telewizji? Polska Oprah Winfrey. Czyli Wieczór z Alicją, tak to się nazywało.
No, <laughs> tak, tak, no dobrze wiesz, że, że z Oprą Winfrey to niewiele miało wspólnego, no ale przynajmniej tak byłam klasyfikowana przez prasę polską, bo jeszcze wtedy nikt nie wiedział, co to jest talk show, ale bardzo dobrze wiedział Maciej Strzembosz, producent Studia A, który spędził kilka lat w Ameryce i wrócił do Polski z takim postanowieniem, że zrobi prawdziwy talk show w Polsce. Wybrał sobie mnie. Początki były takie, że aktorzy tacy nie byli pewni, czy mają w tym show uczestniczyć, bo tam tyle śmiechu.
No bo wcześniej wszyscy byli wychowani na Teleechu Ireny Dziedzic i wszystko było bardzo poważnie.
Ireny Dziedzic, gdzie na pamięć trzeba było znać tekst. Mój tata był jej gościem, z przerażeniem potem <laughs> mówił o tym, jak go katowała przed wejściem, że na pamięć miał mówić.
Tak, uczył się roli na pamięć?
Tak, na pamięć, na pamięć. A Maksymiuk potem powiedział mi, że zrezygnował z, z nagrania z panią Ireną, jak upomniała go, że się pomylił w jednej odpowiedzi. <laughs> I on trzasnął drzwiami, no znasz, to przecież człowiek pełen temperamentu. Także no, mój program był pełnym życia, kompletnie innym. No to odjazd totalny. Gdzieś tam troszeczkę w klimatach Studia dwa Mariusza Waltera, które było moim wielkim źródłem fascynacji telewizyjnej.
Mariusza Waltera.
Wieczór z Alicją miał około ośmiu milionów widzów. To był program na żywo, w co, w co nikt nie chce wierzyć. Kilka pierwszych było nagrywanych, a potem zdecydowaliśmy się iść na żywo. Niesamowicie dobrze zorganizowana produkcja przede wszystkim. Jakieś fenomenalne było. Czułam się jak prawdziwa gwiazda, czułam życzliwość. No, piękny czas, tyle mogę powiedzieć, choć emocjonalnie kosztował mnie tak dużo, jednak to spięcie, żeby dobrze wypaść raz w tygodniu, wieczorem, żeby być na najwyższych obrotach, to powoduje niesamowity stres. I mnie to wtedy jeszcze dużo kosztowało. A dzisiaj potrafię już sobie z tym dać lepiej radę. No wtedy też dawałam, ale jakimś ogromnym kosztem.
Ty miałaś zawsze w sobie odwagę do bycia pionierką. E, więc pierwszy talk show zrobiłaś i przeszłaś do historii, ale też pojawiłaś się jako pierwsza Polka na okładce polskiego Playboya. No to był skandal, ponieważ Panie się bały pokazać Playboyu. Dziś o tym marzą. Dziś Playboy mówi, że nie chce pokazywać pań zbyt rozebranych.
Tak.
No, ty, trzeba przyznać, nie zgodziłaś się na sesję e, e, rozebraną, ale,
Szczerze ci powiem, że raczej mi tego nie proponowaliście. <laughs>
ale proponowaliśmy sesję okładkową, taką trochę bardziej śmiałą.
Mhm.
Byłaś w takich klimatach jak dzisiaj, w kurtce skórzanej.
Tak, tak, to jakaś telepatia. E, faktycznie, zresztą niedawno oglądałam te, to zdjęcie. To była kurtka narzucona na moje ramiona przez Tomka Jacykowa, który był wtedy asystentem Marka Czudowskiego, genialnego fotografika. No piękne zdjęcie, bardzo takie sexy, bo dekolt długi.
Ty, ile się dało?
<laughs> Ile się dało, wyciągnęli z tego dekoltu.
Ale co sobie pomyślałaś, jak no, dostałaś tę propozycję, żeby w Playboyu być na okładce?
To wtedy Pągowski mi to <laughs> zaproponował, dyrektor artystyczny, i jakoś tak przekonał mnie tak sympatycznie, że, że nie miałam z tym problemu.
Dyrektor artystyczny.
Taki, taka prowokacja lekka jednak leży w moim charakterze, bo potem jak byłam na przykład szefową gali, też musiałam podjąć taką decyzję, że moje wielkie zdjęcie pokaże się na budynku K C. Też ktoś to wymyślił za mnie, ja na to nie wpadłam. No może jestem odważna.
No to było tak, to był budynek K C P Z P R znany z tysięcy zdjęć, bo tam wszy- wtedy już giełda, bo to było oczywiście po upadku dawnej Polski, więc nie było Zjednoczonej Partii Robotniczej, ale w, na-, w naszych głowach utrwalony był ten budynek i nagle na całym frontonie tego budynku było wielkie twoje zdjęcie reklamującej nowe pismo Gala, którego byłaś szefową, redaktor naczelną.
Wtedy już giełda oczywiście. Gala.
I co, jeździłaś sobie tam na, na Alejami Jerozolimskimi i patrzyłaś na siebie.
Za często nie jeździłam, ale pamiętam pierwszy traveling, jak mi powiedzieli, że już jest i że jest oświetlone i to, to jeszcze było przed wieczorem promocyjnym chyba na dwa dni.
I co myślałaś?
Akurat wtedy przyjechał odwiedzić mnie mój brat, który od lat mieszka w Ameryce i jak się zorientował, że ja jestem gwiazdą telewizyjną w pewnym momencie, to od razu uznał, że jestem tak jak Oprah Winfrey, prawda? No, że jestem tak, <laughs> on też, ale on, wiesz, brat.
A widzisz, on też.
<laughs> I pamiętam, jak się bałam, jadąc z nim tam, co ja zobaczę, bo jednak takie zdjęcie w powiększeniu może z jakieś ogromne niespodzianki szykować. A to Marcin Szczygielski zresztą obrabiał to zdjęcie. No i jak je zobaczyłam, to wielka ulga. Okazało się, że w tym powiększeniu uśmiech jest naturalny, twarz jest naturalna. O to mi chodziło, żeby ten uśmiech nie był jakiś głupi.
I co brat powiedział?
No był dumny.
Jesteś autorką wielu zaskakujących zdań. Między innymi takim zdaniem, że tak, takiego zdania, że wiek w mediach jest zaletą i działa zawsze na korzyść.
Co przez to chcesz powiedzieć?
To na pewno ja powiedziałam.
Tak, powiedziałaś kiedyś, ja nawet z wielką radością przeczytałem, że tak powiedziałaś,
A to chyba jakieś dwadzieścia lat temu powiedziałam. <laughs> Czy wcześniej.
że podobno tak działa wiek, że człowiek jest coraz mądrzejszy, ma coraz większe możliwości. Nie zawsze w Polsce się to docenia, ale na świecie tak jest.
Ja się y, zgadzam z tym, co powiedziałam, że wiek służy. <laughs> I chyba też trochę mówiłam to w kontekście y, pasm śniadaniowych, szczególnie w Ameryce i y, właśnie w Wielkiej Brytanii.
Mhm.
Y, no akurat Amerykanie to wymyślili. Zaraz potem byli Anglicy, oni są klasykami i ich programy śniadaniowe zawsze tak wyglądały i tak wyglądają dziś. Są dość skromne, jeśli chodzi o scenografię, nie są rozbuchane. Zawsze jest para starszych prowadzących, którzy przeszli przez wszystkie możliwe etapy wiedzy dziennikarskiej i budzą zaufanie telewidzów, a nie jakieś młode, rozwrzeszczane siksy.
Mhm.
Siksy są, ale w innych działach. One są porozmieszczane. I ta para jakby ma jeszcze kilka takich podpór prowadzących. Widać hierarchię w tych programach śniadaniowych, które się cieszą wielkim respektem wśród publiczności. Nie ma czegoś takiego, co mnie się tutaj w Polsce nie podoba, że coś pejoratywnego się porobiło. Celebryci, co występują w śniadaniówkach. Bo co?
A, a cóż złego w śniadaniówce?
<laughs> Tak, w śniadaniówkach. Więc właśnie w Polsce coś złego się zrobiło w śniadaniówkach, a to chyba jednak przez zaniżenie poziomu prowadzących.
Tak, uwielbiam, jak mówisz ostre opinie. O czym myślisz, gdy mówisz, że twoją medytacją jest sport?
<laughs> No ja mam kilka form medytacji, ale taką naj, dla mnie najlepszą do tej pory zawsze był sport, ponieważ akurat ten sport, który ja uprawiam najczęściej, czyli tenis od dziecka, ale narty też. To jest sport rytmizujący i bardzo taki y, trzymający mnie blisko gruntu. To jest sport, który daje mi poczucie ugruntowienia. A ja mam tendencję do latania w obłokach, <laughs> w obłokach, tak.
Bujania w obłokach.
Ja się, ja oczywiście nikomu nie oddam tych moich obłoków, ale nie mogę za bardzo, więc lubię coś, co mnie trzyma blisko ziemi, to raz, a dwa, jak się uprawia sport wyczynowo, to naprawdę nie ma czasu na myślenie. I tak jak medytant, bo też uprawiałam medytację, chodzi o to, żeby nie myśleć w pewnym sensie, żeby być kompletnie pozbawionym świadomości, tak?
Mhm. Zatrzymać myśli.
No to tu akurat nie, bo myślę o tej piłce, myślę o wygranej, myślę o wielu rzeczach, ale nie myślę o tym wszystkim, co stanowi kwintesencję mojego życia. I w ten sposób bardzo odpoczywam. Staję się innym człowiekiem, staję się nagle zwy-, zwyczajną, spoconą sportówą. Jakby też tak trochę wchodzę w lata młodości.
Te, te panie, które ze mną grają, czy panowie, też kiedyś byli zawodnikami, już trochę inaczej wyglądamy, a na tych kortach jesteśmy dziećmi. Cieszy mnie sama gra, powietrze, tempo, czy jakieś tam kilka piłek, które mi wyjdzie świetnie, ale jak wygram, no to oczywiście radość jest największa.
Jak jeszcze do tego dorzucisz, że cieszy cię życie, to będziemy mieli komplet.
<laughs> Akurat wtedy, jak gram w tenisa, to już zauważyłam nieraz, wtedy jestem chyba najszczęśliwsza.
Mamy komplet. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.